Siema! Z tej strony Matix i witam was w pierwszym filmie na moim kanale z głosem, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak przełączyć się na czat, żeby pisać na nim. Niestety nie działa to na telefonie, działa to jedynie na komputerze. Pokażę wam to na telefonie, bo na komputerze nie mam zainstalowanego programu do nagrywania, ale mniejsza z tym, już przechodzę do filmu. Więc klikamy account, sign in na komputerze, to się po prostu tam chyba z 5 sekund trzeba poczekać. No i się automatycznie otworzy wam konto. Klikamy pod how to play zębatkę, czyli ustawienia. Wchodzimy w to, jesteśmy na general, klikamy w data i mamy chat type, bo ja tu nie mam założonego konta i nie mogę tego zmienić i na telefonie przede wszystkim nie da się tego zmienić, ale na komputerze jak macie ten chat type, klikacie w niego i powinno pisać free and quick chat. I wtedy klikacie X, no i jak gracie, to już możecie pisać. Jeśli film Ci się spodobał i jeśli Ci pomogłem, zostaw suba, lajka, komentarz. No i napiszcie jeszcze, jaki poradnik nagrać na przykład do Among Us albo do innej gry. A tymczasem siema!